Siema, siema. Niezła ściema, ciemno jak w... Nie powiem gdzie. Ale tak jest... Kurna, tak jest w garażu. <clears throat> Kurna, nie mogę otworzyć browara, no. <laughs> Żartuję. Tak jest właśnie w garażu. <clears throat> Mamy niedzielę. Poranek, może nie taki wielki poranek, bo już ósma godzina. Oczywiście co zrobię? No pewnie pojadę trochę pogrzebać w ziemi, bo cóż innego tutaj robić w te wolne dni, tak naprawdę. Tak naprawdę, tak jak mówiłem i cały czas powtarzam, ten wyjazd jest coraz bliżej. Yy, Więc tak naprawdę to, to głównie na wyjeździe się skupiam. Przez to też tutaj za bardzo nie mogę sobie ogarnąć jakichś może ciekawszych filmów. Trudno, wybaczcie. Ale nie mam też pomysłu, żeby cokolwiek robić w wolny weekend. Po prostu nie mam pomysłu. Nie mam kompletnie pomysłu. Powiedzą zaraz, jedź do Konona! <clears throat> Ale nie chce mi się, kurwa, z tym Kononem gadać. Ja tak cały czas się, słuchajcie, cały czas się tak borykam ze sobą. Ja naprawdę przepraszam, że tak widać, jak widać, no ale takie jest światło w garażu. Cały czas borykam się ze sobą. Mogę tak zrobić, słuchajcie, będzie lepiej, nie? Pyk. Teraz, teraz będzie widać garaż. Borykam się ze sobą. O, lepiej trochę. Borykam się ze sobą. Czy warto tego Konona w ogóle zaczepiać? Czy, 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 czy kurwa, czy te, czy... No bo gra świeczki nie jest warta, bo, bo, bo ja wiem, jak to się skończy. Skończy się awanturą z knurem z czasem, albo, albo, albo chuj wie czym jeszcze. I, i cały czas się z sobą borykam, kurwa, i powiem szczerze, że nadal jestem bardziej na nie niż na tak. Nie chce mi się go, kurwa, zaczepiać po prostu. Ja mógłbym nawet do niego zadzwonić i kurwa, ale nie chce mi się go zaczepiać nawet, kurwa, rozumiecie? Taką jakąś mam, mimo tego, że nie czuję do niego urazy, to taką mam niechęć do tego człowieka, <laughs> że mi się go nie chce zaczepiać. Nie chce mi się go zaczepiać, bo wiem, że ten smród jego będzie za mną las. Ktoś mi pisał, żeby, no w cudzysłowie powiem, zdisować Konona teraz. Ale ja nawet się powiem wam, nie wczuwam już tą szkolną na tyle, żeby zrobić to naturalnie. No ja mogę go zbesztać i tak przecież, i tak przecież za bardzo nie można to tak jakby wolnymi słowami powiedzieć, bo zaraz YouTube się uczepi. Ale to nie będzie naturalne, jak go zbesztam, bo ja tego nie czuję. Nie czuję już tej szkolnej, nie czuję tej szkolnej tyle czasu, że tam mnie nie było. Nie, nie jestem w tym klimacie. W środku, bezpośrednio oczywiście, żeby, żebyście zrozumieli, że ja po prostu tego nie czuję, kurwa.
No mogłem go pojechać, pocisnąć za coś tam, byle, za byle gówno, nie? Ale to nie będzie naturalne, to będzie takie, będzie takie udawane disowanie po to, aby tylko, wiecie, nie wiem po co, żeby wyświetleń nastukać chyba. Chociaż ponoć o to chodzi w filmikach, nie? <laughs> Żeby były te wyświetlenia. Dobra, odpalamy auto, kurna. Yeah! Skoda pali. Niech się wali, a Skoda pali. O, światło zapaliłem, jaśniej się zrobiło. Dobra, jedziemy pogrzebać w ziemi. Może jeszcze jakieś przemyślenia mnie najdą, to wtedy się odezwę. I naprawdę, no, nie czuję szkolnej. Już się odzwyczaiłem i ten, ten smród gdzieś się rozszedł szkolnej i naprawdę cały czas, cały czas jest ta walka u mnie w głowie. Czy warto w ogóle zajść do Konona? Ja wiem, że bardzo dużo widzów by chciało i że ten film by był kurwa bombą. Tylko czy warto te gówno haczyć? Czy lepiej cieszyć się z tego, co mam i, i sobie odpuścić, nie? Cały czas walczę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. <clears throat> Czas pokaże. Nie będę się tu sugerował opiniami, bo gdybym się sugerował opiniami, to już dawno bym siedział na szkolnej, wiecie, nie? Wiem, że dużo widzów tego chce. Ale ja nie będę się sugerował opiniami. Po prostu to przyjdzie samo. Albo będę u niego, albo u niego nie będę. Na pewno nie będę na stałe. To, to gwarantuję. To nie ma opcji takiej. Się tyle rzeczy pozmieniało, już wielokrotnie mówiłem, że palę benzynę bez, bez, nie bez, bez powodu palę benzynę. Dobra, potem może o tym pogadam w trasie. Na razie pauza. No i pauza minęła. <clears throat> Pauza minęła. I, i no już może nie będę wracał do tematu. Patrzcie, jaka pogoda. No, zaraz wam pokażę. Zażygać się idzie. Ale czego tu się spodziewać po drugim października? No. Nie jest prze... Nie jest przepięknie. Ale dzisiaj powiem tak. Może będą... Może, może się wybiorę na grzyby. Kto wie. O, to już szybciej. Prawdopodobnie, ale też nie gwarantuję, że te grzyby będą, bo jednak te noce są chłodne. Ponoć są grzyby już na Suwalszczyźnie, ale chyba trzeba znać miejsca, wiecie, bo ja wczoraj się przeszedłem po takim lasku. Przeszedłem się po takim lasku i w którym zawsze były grzyby, nie? I nie ma tam ani jednego grzyba. Oprócz mnie.
Starego grzyba, to nie było żadnego innego grzyba. Więc, <clears throat> więc albo trzeba mieć miejsca. Wiem, że są opieńki, ale ja się na opieńkach nie znam i dlatego opieniek nie zbieram. <laughs> Kompletnie. Wiem mniej więcej jak wyglądają, ale jakoś nie czuję opieniek w ogóle, kurwa. Kompletnie nie czuję. No, więc może będą, może będzie grzybobranie pewnie z raczej z miernym skutkiem bym powiedział. Benzyna sześć trzy osiem u nas. Nie wiem jak u was. No ale kurwa jebane koty, no. Szty blać. Wczoraj, kurde, jak jechałem, <clears throat> słuchajcie, najpierw wyskoczyła mi wiewiórka, uratowała się, znaczy uratowałem ją. Ta, wiewiórki są jeszcze głupsze od kotów, powiem wam. Wiewiórki są jeszcze głupsze od kotów, ponieważ kot przebiega przez jezdnię i chuj, albo się uda, albo się nie uda. No tak robią koty. Psy, psy przez jezdnię najlepiej sobie radzą przechodząc. Kot po prostu przelatuje. Albo uda się, albo się nie uda. Albo mnie pierdolnie ktoś, albo mnie nie pierdolnie. No tak robią koty, zauważcie. Temu tyle kotów ginie, bo wielu kotom się nie udaje. A wiewiórki są jeszcze lepsze, bo wiewiórka wybiega na środek ulicy, kuca i myśli, że, <laughs> i myśli, że się zmieści pod samochodem. Co rzadko się udaje. Więc wczoraj wybiegła mi wiewiórka, słuchajcie. Zdążyłem zahamować. Mało tego zdążyłem zahamować. Już jechałem może, nie wiem, z dwadzieścia na godzinę, a ona właśnie kucnęła i tak z trzy cztery metry przede mną i ona kucnęła. I ona ani w te, ani we w te. No więc się zatrzymałem. No i, no i, i dopiero ona sobie pobiegła na drugą stronę, więc wiewiórki są jeszcze głupsze. Ale śmieszniejsze, minąłem tą wiewiórkę, ona sobie dalej żyje, mam nadzieję, dobrze się trzyma. I słuchajcie, przejechałem z, nie wiem, no, z pięćset sześćset metrów i przeszło przez jezdnię stado jeleni przede mną. Jeleni, może łań, bo nie, nie zdążyłem zobaczyć, nie zdążyłem zobaczyć, yy, wiecie, poroża, ale dosyć duży. To nie były, to nie były sarenki, które biegają po łące i są, są niskie, tylko to były takie dosyć duże, duże, duże zwierzęta. Mniejsze od łosi, ale, ale większe od sarenek. Więc, <clears throat> więc kurde, tutaj są fajne przygody. Jak nie wiewiórki, to jelenie. Już sarny to kilka razy mi wyskakiwały na drogę. No całe szczęście jeszcze nigdy się nie zdarzyło, żebym, żebym jakąś sarnę strącił, albo ona mnie, no bo to by się raczej skończyło poważnym uszkodzeniem i sarny, i samochodu. Jakby było.
Także takie miałem wczoraj przygody na drodze. Szkoda, że nie miałem odpalonej kamery. Ale kto wie, to musiałbym cały czas z włączoną kamerą jeździć na drogę. I wtedy, i wtedy słuchajcie, no mogłyby takie akcje wyjść. No tyle nie mam karty pamięci. A może i bym... Ach, ale kto to przypuszcza? No. Co do kaloszy. Kurwa, znakomicie się sprawdzają, powiem wam. Znakomicie. Te kalosze zrobią dla mnie robotę. Nawet pewnie i dziś, bo jest mokro, jest wilgotno. Zaraz wam pokażę. No to jak widzicie, tak to wygląda. Nie, nie jest za wesoło. I mglisto. I w ogóle czemu ja marznę, nie wiem. I tak powstał dziewięciominutowy film poranny. Także tak to, kurde, słuchajcie, wygląda. Nie jest ekstra pogoda. I kropi. No ale cóż. Wczoraj też rano kropiło. Może się rozpogodzi. A my polecimy tylko na chwilkę. I potem... I potem, o ile pogoda pozwoli, będzie grzybobranie. Nie wiem, czy to dobry, nie wiem, czy to dobry pomysł na spędzanie niedzieli. Ale ja mam tak, że ja nie mogę usiedzieć w chacie. No, nie dam rady. Ja się z tego śmieję, ja siebie porównuję do, do psa takiego. Ja muszę się wyhasać. Jak ja się nie wyhasam, to choruję. Ja mogę siedzieć w domu godzinę, dwie. No dobra, no niech będzie. Czasami pół dnia się przesiedzi, ale ze względu na pogodę. Ale ja choruję wtedy. Nie dam rady, kurwa. Nie dam rady siedzieć w domu. Nie, nie umiem tak robić. Nie potrafię. Zaraz się przewalam z kąta w kąt, z lewego do prawego i obijam się po ścianach, o tak powiem. O. Ale jak już wyjadę albo wyjdę, to no to wtedy czuję zew. Mówię w cudzysłowie, zew krwi. I wtedy jest fajnie. O, patrz ta, patrz ta. A, a, pociągi. Pociągi. Taki tam się nam na, na Podlasiu i koleju kiedyś. Tak było, pamiętam, nawet dwa razy. I to nie, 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 nie ma nic wspólnego z nagrywaniem. Dobra, posmęciłem dwanaście minut. Spotkamy się. Ja w ogóle ja bym dużo gadał teraz, tylko kto wysłucha dwadzieścia parę minut mojego gadania o, o niczym i o wszystkim, bo to jeszcze bym poruszył temat. O, patrzcie, jak fajnie, korona.
Poruszył temat Geremka. Gonimy pociąg. Ale tu tylko sześćdziesiąt można, do, do, do pięćdziesięciu, no. To wiecie, to pięćdziesiąt to umowne, to wszyscy wiedzą. E, uciekł nam pociąg. Jedziemy równ-, równolegle z nim. Poruszył temat Geremka, ale no już dwanaście trzynaście minut, to do tego będzie słuchał, Boże. No, bo, a chuj, powiem w skrócie. Mi się wydaje, że Geremek poruszył temat tego youtubera, czy tam jak to major mówi, Jupitera. Bo ktoś mu podpowiedział, przecież Geremek kompletnie nie, nie, nie ma, nie zna tematu no, w ogóle. Nie ogląda i nie śledzi tego youtubera. Nie ukrywajmy tego, to wszyscy wiemy. Geremek, Geremek nie jest jakimś wybitnym Ju-, Ju-, Jupiterem, który, który ma wszystko na bieżąco pod ręką. <laughs> No i ktoś mu podsunął pewnie ten pomysł. Myślę po to, żeby narobić dla Geremka zasięgów, no. Wykorzystując, wykorzystując e, jakby, no, dość popularną teraz postać. Multi bodajże, tak? Kurwa, żebym się nie pomylił. No, tylko że panie Geremek, <clears throat> żeby coś o czymś gadać, o kimś, to pan chociaż trochę poobserwuj. Zasubskrybuj pan kanał, a pan pewnie nawet nie wiesz, co to subskrypcja. I tak na krótko powiem, ktoś se kurde, ktoś chciał wykorzystać karę Geremka, żeby narobić zasięgów na filmie i narobić dla, dla Geremka zasięgów, żeby Geremek, żeby ktoś o Geremku wspomniał, ktoś słynniejszy, żeby, żeby ktoś wskoczył na, na wypowiedzi Geremka, dzięki czemu kanał Mleczny Człowiek, bo tam Geremek występuje, podskoczy wyżej. Sprytne. Ale brudna gra strasznie. Może ja zacznę gadać o wszystkich Jupiterach. Nie, ja mam swoje pomysły, gorsze bądź lepsze. I tak zostanie. I tyle. Jeszcze jakieś przemyślenia poranne? Śniadanie nie zjadłem. Nie zjadłem śniadania, jak zwykle zresztą. Kawa wypita, papieros był, śniadania nie było. Ale to na krótko dzisiaj jadę, to tam walić, zdążę zjeść. No już tak zaczynam żyć tą podróżą, kurwa, znowu. Ale też człowiek <clears throat> nie może podróżować, żyć w podróży. O, piękne by było życie. Dobra, chyba to wszystko, co mam do powiedzenia. Pozdrawiam serdecznie. Mexicano T V.